Jak co roku członkowie Komisji Fotografii Krajoznawczej przy PTTK w Chorzowie zaprezentowali swoje zdjęcia w Miejskim Domu Kultury Batory.
Ta wystawa, którą prezentujemy dzisiaj, to jest taka nasza doroczna, mająca za zadanie zaprezentować nasze najlepsze prace, które członkowie tej grupy stworzyli w ciągu ostatniego roku, powiedzmy od ostatniej naszej wystawy do tego okresu.
Kiedyś wystawialiśmy tylko i wyłącznie zdjęcia krajoznawcze nasze, rodzime, polskie, ale w momencie, kiedy narodziła się, że tak powiem, możliwość zwiedzenia innych krajów, kiedy paszporty mamy już w domu, trudno było ograniczać ludzi do pokazywania tylko i wyłącznie polskiej, powiedzmy sobie, przyrody czy polskiego pejzażu i rozszerzyliśmy to jeszcze o te dwa słowa i nie tylko. W związku z tym ludzie wyjeżdżający, powiedzmy, na wakacje gdzieś poza teren Polski mają okazję również pochwalić się swoimi pracami.
Komisja Fotografii Krajoznawczej skupia w swoich szeregach ludzi, którzy na szlaku zafascynowali się fotografowaniem i pragną to robić jak najlepiej. W ten sposób grupy ludzi w całej Polsce zaczęły organizować kluby, wreszcie powstało Centrum Komisji Fotografii Krajoznawczej przy Zarządzie Głównym PTTK z siedzibą w Łodzi. Jedną z komórek organizacyjnych jest Komisja Fotografii Krajoznawczej przy oddziale PTTK w Chorzowie. Jej założycielem był świętej pamięci Erwin Mecha.
Zdjęcie powinno być przemyślane, to nie musi być jakiś tam wydumany temat, ale kadrując powinniśmy zwrócić uwagę na to, co chcemy pokazać. Powinniśmy zwracać uwagę na to, żeby kiedyś za 5, 10, 15 lat oglądając to zdjęcie, żeby nam coś przypominało, żeby to nie było takie zwykłe tępe naciskanie migawki. No i w tej chwili rozwój telefonii komórkowej ze sprzętem fotograficznym powoduje to, że w tej chwili telefon komórkowy staje się w zasadzie podstawową, popularną kamerą fotograficzną. Możliwości tego sprzętu są rzeczywiście ogromne, ale ja myślę, że każdy zaczyna cykać zdjęcia telefonem, z czasem zapragnie czegoś więcej i przesiądzie się na coś lepszego.
Jest to grupa ludzi, pasjonatów, nie zajmujących się tym fotografią zawodowo, ludzi, którzy chcieliby fotografować coraz lepiej, żeby móc przekazać jakieś myśli trochę głębsze, nie tylko na zasadzie tutaj byłem, tylko móc przekazać atmosferę, nastrój danego miejsca, co to miejsce ze sobą niesie, jakie inne wartości, takie psychiczne bardziej niż optyczne. Jesteśmy pasjonatami fotografii. Podróżujemy i fotografujemy to, co chcielibyśmy, to co oglądamy, to, co chcemy przekazać ludziom.
Zdjęcia można oglądać do 11 listopada tego roku.